Podarowałaś mi najpiękniejsze czterdzieści lat życia.
Nic nie wiem o człowieku, z którym spędziłam całe życie.
Ja nie wierzę w to, że ojciec mógł nam to zrobić.
Nie jest łatwo mieć czterech synów, którzy cię mają w dupie.
A powiesz mi, dlaczego ojciec mnie tak traktował?
Co czujesz, jak myślisz o Wiki?
A ja niczego nie żałuję.
Byłeś z nią szczęśliwy?
Cały czas myślę o was jako małych dzieciach, a wy jesteście dorośli.
Naszym gościem jest Maciej Migas, reżyser, scenarzysta, absolwent łódzkiej filmówki. Debiutował Odą do radości razem z Janem Komasą i Anną Kazejak. Później nakręcił takie filmy jak Żyć nie umierać, a także serial Rysa. Teraz zrealizował dla Polsatu serial Bracia. Cześć Maćku.
Dzień dobry, cześć.
Powiedz, jak to w ogóle się zaczęło? Od, skąd, czyja to była inicjatywa i co cię zainteresowało w projekcie Bracia?
Projekt Bracia jest to saga rodzinna i to już jest bardzo ciekawe, bo saga, sagi mają to do siebie, że są skarbnicą niesamowitych tematów i, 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 i historii, ale, ale jakby patrząc głębiej, to co mnie zainteresowało, to że jest to opowieść o patriarchacie, ale jest to opowieść o patriarchacie, którym skażeni są mężczyźni. Oczywiście kobiety też, jakby nie chcę tego odbierać, ale dla mnie to było interesujące, że w dzisiejszym świecie często, kiedy mówimy o patriarchacie i słusznie, no to mówimy o tym, że ofiarami patriarchatu są kobiety. A w tej historii to, co dla mnie było ciekawe i to, o czym często zapominamy, że też ofiarami patriarchatu są mężczyźni. I dla mnie to w tej historii było ciekawe, że mogłem opowiedzieć <clears throat> historię z punktu widzenia facetów skażonych właśnie silną figurą ojca.
Tytułowi Bracia we władzy ojca, można powiedzieć.
Oczywiście, tak.
Mm. Mów. O, co się stało?
Nic. Zwyczajnie wpadłem na kawę.
Nie mam kawy. Przecież nie piję.
No to obojętne. Może herbatę albo wodę.
Herbatę, wodę.
Co ty jesteś taki zdenerwowany?
Po prostu nigdy mnie nie odwiedziłeś. A wynajmuję to mieszkanie od trzech lat?
Pracujesz dzisiaj?
Codziennie pracuję. Właśnie wychodziłem.
No to pójdę z tobą.
Ze mną? Do mojej knajpy.
No, tam chyba kawę masz.
Jest tam czterech braci, prawda? To jest czterech głównych bohaterów.
Tak.
No i z tego, co już wiem, to jakby pociągające też mogło być to od strony formalnej, że można było przez każdego z nich opowiadać trochę inaczej tę historię. Skoro czterej bracia są różni, można to ugryźć od różnej strony, nawet różnie gatunkowo. Jakbyś mógł powiedzieć w paru słowach jeszcze, jak to rozwiązaliście, jak przez tych braci opowiadacie, czym oni się różnią.
Było to duże wyzwanie, bo jest to bardzo y, eklektyczny tekst w, te, w, te, w, w tym sensie, że mamy czterech braci i historia każdego z tych braci jest napisana w trochę w odrębnym stylu i każda zawiera w sobie zupełnie inny temat. I o ile w przypadku najstarszego brata Piotr Stramowski, tak, którego grał, mamy tutaj wątek najbardziej, można powiedzieć, dramatyczny, melodramatyczny.
Najstarszy to Piotr, tak?
Jeśli chodzi o Alka, czyli Mateusza Kościukiewicza, no to mamy tutaj obyczaj, czyli perypetie w związku małżeńskim. To też jest ciekawy wątek, ponieważ opowiada o, o mężczyźnie, który przyjął na siebie trudy i wyzwania polegające na tym, że opiekuje się noworodkiem, a jego żona poświęca się pracy, jest panią ordynator w szpitalu i okazuje się, się że no, przerasta go to, że, że, te, że tak nie, nie, nie tak łatwo jest zastąpić kobietę.
Ale chciał zrobić też to, czego nie zrobił jego ojciec, można powiedzieć.
Tak, chciał zrobić to, czego nie zrobił jego ojciec, ale okazuje się, że nie jest to takie proste. No to, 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 to mamy taki wątek w przypadku Alka. Następnie mamy y, Wojtka i tutaj to jest też zupełnie in, inna, inny wątek, można powiedzieć najbardziej w pewien sposób komediowy.
Wojtek.
Można powiedzieć, że jest to trochę śmiech przez łzy. Jakby tutaj w, w, tym, w tym wątku jest dużo z komedii romantycznej.
I czwarty jest Adam.
I czwarty, tak, czwarty syn to Adam, trickster, dyżurny błaz, błazen tej rodziny, czarna owca, muzyk, pełną gębą rock'n'rollowiec, niestroniący od alkoholu, narkotyków, wiecznie stwarzający problemy i, i nie, nigdy nie bawiący się w dyplomację i zawsze na, b, b, niszczący każdą uroczystość rodzinną.
Muzyk.
Świetna postać, muszę tutaj zaznaczyć, że, bo tak jak wspomniałeś, Adam jest muzykiem, no i, i bardzo długo się zastanawialiśmy, on ma swój zespół, jaką ścieżkę, jak, jaki to ma być zespół, kto ma komp- skomponować dla niego muzykę. Pojawiały się różne propozycje, oczywiście każdy miał tam jakiś swój pomysł. Cieszę się, że, że I to też dzięki mnie, że, że wygrała opcja, że Nikodem Rozbicki, który gra Adama, prywatnie też jest muzykiem, ma swój zespół i wykorzystaliśmy jego y, utwory z jego oryginalnego zespołu, które są w tym serialu i fantastycznie się to sprawdziło. Czyli że Nikodem nie wykonuje utworów, które napisał dla niego kompozytor lub jakiś znany wykonawca.
Tylko to, co czuję naprawdę.
Tak, tak, tylko, tylko to są jego autorskie teksty i autorskie kompozycje. I świetnie się to sprawdziło. Naprawdę czujemy, że, że to jest on na tej scenie, kiedy wykonuje te kawałki. To, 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 to jest świetne.
Toniesz, ja to fala. Bałtyk odbija się od gwiazd. Rosnący gniew radości mikroskala. Nie chcę już cię więcej znać. Znowu toniesz, ja to fala. Bałtyk odbija się od gwiazd. Rosnący gniew radości mikroskala. Nie chcę już cię więcej znać, nie chcę już cię więcej znać. Dzisiaj te doki, dzisiaj te doki.
Ten serial opowiada o śmierci, prawda? Czym ta śmierć jest tak naprawdę dla, dla bohaterów tego serialu, nie tylko dla braci, ale właśnie też szerzej.
Śmierć ojca jest tak naprawdę wyzwoleniem dla naszych bohaterów. Dzie- dzięki, paradoksalnie, dzięki śmierci ojca oni mogą żyć własnym życiem. Mogą odkryć siebie, bo wcześniej ży- żyli cały czas w jego cieniu, chcieli sprostać oczekiwaniom, które on na nich narzucał, chcieli realizować scenariusz mniej lub bardziej, który dla nich napisał. Był architektem ich świata. Jego śmierć oznacza wyzwolenie dla naszych bohaterów.
Proszę podejść. Proszę. Pięć minut, panowie.
Poza braćmi dla innych postaci też tak jest, na przykład dla matki.
Tak, oczywiście, bo cały czas, <clears throat> cały czas rozmawiamy o braciach, rozmawiamy o mężczyznach, no bo, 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 bo jest to ważne, ale no, nie zapominajmy, że to też jest, jest to też serial o kobietach i nie byłoby tej opowieści bez kobiet.
Rozmawiamy o mężczyznach. No właśnie.
Mamy matkę, niesamowita rola pani Katarzyny Gniewkowskiej, no fantastyczna, fenomenalna, naprawdę jestem pod nieustającym wrażeniem tego, jaką kreację Kasia stworzyła. Tak naprawdę w pewien sposób ona, powiem kolokwialnie, ciągnie tę, tę historię, bo mamy braci, mamy ich perypetie, ale matka jest tu istotna i, i w, w jej przypadku po pierwszym szoku, po, po tej traumie tak naprawdę wraca do siebie. Wraca do tej osoby, którą była dwadzieścia, trzydzieści lat wcześniej, zanim poznała tego faceta. Okazuje się, że
Czyli ona również była pod takim samym wpływem jak synowie.
tak, tak, tak. I nie wiedziała. Znaczy było jej wygodnie grać tę rolę, tak jak nam wszystkim w życiu czasami jest wygodnie grać pewne role, tak jak wygodnie było tym bohaterom grać pewne role. Okazuje się, że kiedy zabrakło tego e, głównego reżysera, jakim był ojciec, e, i po pierwszym szoku i, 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 i zagubieniu okazuje się, że każdy wraca do źródła, do tego, kim chciał być, do, do tego, kim jest naprawdę. I w przypadku mm, matki pięknie się to jakby nam objawia, że, że mamy kobietę, która nagle w, w, wyszła z, te, z, z cienia i, i może być w końcu sobą.
Czy to jest serial nie tylko o patriarchacie, ale w ogóle o takim e, uleganiu wpływom innych ludzi. O tym, że nie każdy potrafi być sobą, bo są po prostu silniejsze osobowości, które potrafią nas przytłoczyć i jak się z nimi zbyt mocno zwiążemy, możemy bardzo długo, właściwie całe życie można przeżyć w czyimś cieniu. Tak, tak bardziej na poziomie ogólnym mówię.
Oczywiście, tak. No tak, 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 zgadzam się, że no rzeczywiście no jakby ten patriarchat ma, ma wiele oblicz i, i tutaj w, w, to też można powiedzieć, że jest to historia o tym, że żyjemy w cieniu i że w, w którymś momencie y, y, w, y, przekraczamy Rubikon i już nie ma odwrotu i chcąc czy nie chcąc y, wychodzimy z tego cienia. Co, co nie jest łatwe, co nie jest proste dla tych bohaterów. To wyjście z cienia to jest bardzo bolesne doświadczenie, bo to nie jest czymś lekkim i, i, i to jest jakby proces ponownych narodzin. No, jakby są, są to bolesne <laughs> narodziny.
No tak, to chyba zazwyczaj w życiu jest to bolesne, bo pewnie wiąże się to, jeżeli nie ze śmiercią jak w serialu, no to przynajmniej z zakończeniem jakiegoś związku albo ze zmianą pracy, środowiska.
Tak.
Jakby trzeba się odciąć od ludzi, z którymi jesteśmy związani, żeby dopiero poczuć, że byliśmy tak mocno pod ich wpływem.
Dokładnie. To wszystko to, co teraz powiedziałeś, właśnie jest w tej historii, bo mamy, mamy tam wątek związany ze zmianą pracy, mamy wątek ze zmianą związku. No, i to jest to, co, co jest też związane z tym ojcem, bo po, po, po jego śmierci okazuje się, że pękła pewna bańka, Zasłona iluzji spadła i okazuje się, że ktoś z bohaterów zdaje sobie sprawę, że jego wieloletni związek to była fikcja, że tylko tworzyli sielankowy, idealny świat poprzez piękny wystrój mieszkania, a tak naprawdę nie ma tam uczuć, jest pustka.
Być może robili to dla ojca właśnie.
No dokładnie, tak, tak, tak ojciec tak, i tak ich tego nauczył, tak chciał, tak chciał ich widzieć i sam tak robił.
Tak chciał ich widzieć.
I oni przecież no, zostali w, ty, w ten sposób zaprogramowani. Ten jakby kod kulturowy przez ojca został przekazany im i chcąc lub nie chcąc, bardziej lub mniej świadomie go realizowali. No dlatego tak powiedziałem na początku, że dla mnie to było ciekawe, że możemy opowiedzieć o patriarchacie, ale też poprzez mężczyzn, że tutaj faceci są ofiarami patriarchatu.
No tak, że są ofiarami patriarchatu.
Ale ty urosłaś, Agatko.
Ej tam, zobacz lepiej, jak Bobo urósł.
No, Bobo. To chodź do jabłka. Chodź, chodź, Boba. Boba, sieńko, Boba. Ha. <laughs> A ty poznajesz mnie?
Nawet ja cię ledwo pamiętam. Kiedy ty ostatnio u nas byłeś?
Ty jak byłeś mały, to, to tak, tak lubiłeś, żeby cię nosić na rękach. Tylko na rękach cię. Wszyscy cię nosili na rękach.
Przepraszam, tato, ale przyszedłeś po coś konkretnego?
Nie. Byłem tu niedaleko i pomyślałem, wpadnę.
A widziałeś grecki pierwowzór? Bo serial nazywał się Tesseries y, oryginalnie. To jest grecki format, który przekładaliście na, na, polską, na polskie realia. Widziałeś ten grecki pierwowzór?
Tak, tak. Widziałem grecki pierwowzór, dokładnie cztery odcinki i było to dla mnie niesamowitym doświadczeniem, po którym stwierdziłem, że będziemy robić wszystko, żeby to nie wyglądało, z całym szacunkiem do greckich twórców, jak, jak, jak pierwowzór.
A co to znaczy, jak wyglądał ten pierwowzór? Co ci się w nim nie podobało albo czego chciałeś uniknąć? No bo może nie, nie, niekoniecznie musiało ci się nie podobać, może chciałeś zrobić coś zupełnie innego, nie dlatego, że ci się nie podoba, tylko że tego nie czujesz.
Znaczy, rozmawiamy tutaj tylko i wyłącznie o <clears throat> realizacji, o, o inscenizacji i po prostu y, autorzy y, oryginału y, potraktowali ten y, tekst jak y, brazylijską telenowelę. Wszystko y, w zasadzie było zrobione na, na zbliżeniach, bez żadnej, y, bez użycia żadnego szlachetnego języka filmu i, i wszystko było oparte na dialogach. Uważam, że ten tekst zasługiwał na dużo więcej i, i miał w sobie taką pojemność i, i szlachetność i, i takie tematy, które można było z niego wydobyć. Zresztą na potrzeby tego projektu zdefiniowałem ten tekst, że jest to połączenie tragedii greckiej z sagą rodzinną i, i, i jakby naszym założeniem, moim i wszystkich pozostałych twórców, współtwórców tego serialu było to, żeby jak najbardziej, w jak najbardziej szlachetny i filmowy sposób opowiedzieć tę historię i położyć akcent przede wszystkim na emocje. To jest niesamowite, co się wydarzyło na planie. Tutaj jestem pełen uznania dla wszystkich aktorów, <clears throat> którzy dokonywali nie, niejednokrotnie na sobie wiwisekcji emocjonalnej, że to naprawdę było fascynujące i że, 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 że aktorzy mi tak zaufali i niejednokrotnie korzystając ze swoich osobistych doświadczeń, bardzo intymnych, tak, tak mocno i głęboko wchodzili w tę rolę. To też jest ciekawe, że, że grecki oryginał powstał parę lat temu, a teraz zrobiliśmy to w Polsce i fantastyczne jest to, że pięknie w tym serialu przewijają się tematy, które są totalnie aktualne tutaj, teraz w naszym życiu, bo mamy i jakby zmaganie się z, z patriarchatem, mamy temat nowego modelu rodziny, no bo we współczesnym świecie jakby wszystko się zmienia. Mamy nowy model rodziny, nowy model związków i ta rodzina to jest z nazwy tylko rodziną, bo tak naprawdę oni nic o sobie nie wiedzą. Każdy żyje w swoim świecie, w swojej bańce, spotykają się tylko przy okazji pewnych rytuałów pod tytułem urodziny, święta, a tak naprawdę każdy żyje swoim życiem, ma swoje tajemnice i nikt nikogo nie interesuje. I dopiero po śmierci ojca paradoksalnie zbliżają się do siebie. To też jest niesamowite.
Tak, jest pretekst, żeby się spotkać i naprawdę się poznać.
Tak, tak, tak. I się poznać, dokładnie.
A Eliza nie wyrwie się z dyżuru?
Obiecała, że jak będzie miała siłę, to przyjdzie.
Moja żona, a wasza mama nigdy nie pracowała. Ja bym na to nie pozwolił.
Tato, Eliza jest teraz ordynatorem i ma masę pracy.
A ty tylko terapeutą.
Wolę tak, niż trzymać ją zamkniętą w domu.
Adaś? Kiedy koncert?
Niedługo. E, już dzisiaj wszystkich was serdecznie zapraszam.
Zobaczycie. Będzie super.
No, będzie super. A ty kiedykolwiek w ogóle słyszałeś, jak my gramy?
Y, nie przyszliśmy tutaj, żeby sobie robić wyrzuty, dobrze?
Nie no, dlaczego nie, mamo? To byłoby dziwne, gdyby ojciec tego nie robił.
Dobra, otwórz mu.
Przepraszam was. Gadam głupoty. Rzadko się widujemy.
Wiemy, że akcja dzieje się w Gdańsku i częściowo w Atenach. Te Ateny to rozumiem, że to był ukłon do oryginału, tak?
Tak, w, w oryginale e, też w jednym odcinku główna bohaterka, e, czyli tutaj w naszym przypadku Zosia, e, jako że tam serial w oryginale dział się w Atenach, ona mieszka w Nowym Jorku, więc tam jeden odcinek, akcja dzieje się w Nowym Jorku. Tutaj został taki zabieg zaproponowany przez scenarzystów, że jedna z głównych bohaterek studiuje w Atenach i przyjeżdża do Trójmiasta. I w jednym z odcinków Najstarszy brat jedzie ją odwiedzić do Aten, także mieliśmy też zdjęcia w Atenach i to, to pokazujemy takie też nie do końca turystyczne Ateny, więc to też jest ciekawe. Oczywiście no, każdy chce zobaczyć Ateny jak z prospektu i takie też są, ale, ale też udało nam się pokazać trochę inne Ateny.
No Ateny to też teraz miejsce kryzysu uchodźczego. Nie wiem, czy o to zahaczacie i czy widać to, czy, czy nie do końca.
Nie, nie, tu akurat nie. Tutaj te, tematu kryzysu uchodźczego nie było w tym tekście, ani też nie, nie, nie było mm, okazji, żeby o to zahaczyć. Natomiast bardzo dużo w naszym serialu mówi się o, o kryzysie ekologicznym, bo Zosia jest aktywistką ekologiczną i mówimy tutaj dużo o, o, o ekologii, o aktywizmie. Z różnych perspektyw jest ten temat też pokazany. Niektórzy z bohaterów kompletnie tego nie rozumieją, nie zgadzają się, więc no, to też jest ten jakby poniekąd temat, który zahacza o, o, o to, o czym mówiliśmy wcześniej, że pewnych rzeczy nie chcemy widzieć, bo jest nam wygodnie żyć. Łatwiej jest nam żyć, żyć nie widząc yy, pęknięć i skaz na rzeczywistości, tylko fajnie się żyje, udając, że, że wszystko jest świetnie i żyjemy w idealnym świecie.
Udając, że ich nie ma.
No i po ulewie.
No i bardzo dobrze.
Nie no, to w ogóle nie jest dobrze. Przyroda nie ma żadnego pożytku z takiego deszczu.
Dlaczego?
To tak jakbyś wlał wiaderko wody do ziemi w doniczce. Większość i tak przeleje się górą, a roślina padnie z wysuszenia.
Przynajmniej można depnąć.
Piotrek, ty masz świadomość, ile C O dwa uwalniasz właśnie do atmosfery?
Mam. Ale co mogę z tym zrobić?
No, możesz zrobić bardzo dużo rzeczy, na przykład ograniczyć jazdę samochodem. Nie jeść mięsa, segregować śmieci, yy, oszczędzać wodę, nie palić w kominku.
Czy ta historia jest zamknięta jako jeden sezon, czy, czy jest jakaś szansa na drugi sezon? Jak to wygląda?
Starałem się mm, tak zakończyć historię i te, tak też to było w scenariuszu mm, zapisane, y, że historia ma otwarty koniec, aczkolwiek mm, zrobiliśmy otwartą końcówkę, ale bardzo y, symboliczną, ta, z tego też się cieszę, ale no jest tutaj oczywiście szansa i plany na, na drugi sezon i mam nadzieję, że tak będzie, bo, bo wydaje mi się, że po obejrzeniu te, tego pierwszego sezonu każdy by chciał Dowiedzieć się, co dalej z tymi bohaterami, jak te wątki się podomykają. Więc tak, jest, jest szansa na drugi sezon.
No to w takim razie życzę, żeby pierwszy odniósł sukces i żeby drugi został zrealizowany również.
Dziękuję bardzo. Jestem pewien, że serial odniesie sukces i że się spodoba.
Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, nazywam się Maciej Migas i chciałem Państwu polecić kilka filmów, które można zobaczyć na Polsat Box Go. I tutaj mm, moje polecenie oprę na pewnym kluczu, mianowicie będą to trzy filmy związane z muzyką. Pierwszy z tych filmów jest to film debiut Agnieszki Smo- Smoczyńskiej, Córki Dancingu. Fantastyczny musical, baśń, niesamowita opowieść, może nawet się wydawać z pozoru awangardowa i odstraszać, ale naprawdę polecam. Jest, jest to spotkanie z zupełnie innym kinem, bardzo ciekawym. To jest coś zupełnie innego od standardowych propozycji filmowych, do których jesteśmy przyzwyczajeni.
Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc.
Musicie się tylko dobrze bawić, reszta pójdzie sama.
Kolejny z filmów Ekscentry, Ekscentrycy, czyli Po słonecznej stronie ulicy. Jest to też film, w którym muzyka jest istotnym elementem. Historia P R L-owskiej Polski i kapeli jazzowej. Jest to historia o tym, jaką siłę ma muzyka, że, że muzyka może być najsilniejszą bronią w walce z systemem. Piękna historia opowiedziana ze swadą, lekko, z poczuciem humoru, do jakiego przyzwyczaił nas w swoich filmach Janusz Majewski. Polecam, naprawdę świetny film i mądry, który też poprawia humor.
Widziałem, jak pan na nią patrzył. To robi wrażenie.
Kolejna z propozycji też, <laughs> można powiedzieć, muzycznych. Jest to film Disco Polo, który w niestandardowy sposób poprzez użycie konwencji westernu opowiada o znanym nam w Polsce zjawisku, jakim jest disco polo.
Wiecie, jak się nazywam? Polak. A jak się Polakowi podoba, to to się wszystkim Polakom spodoba.
Disco polo, to jesteśmy my i o nas jest ta muzyka! Jak nas nie chcą wpuścić od dołu, to my ich zdobędziemy z samego szczytu.
Przecież on nas zabije.